No, nie wiedziałem, ale okej. Dlaczego? Patrzę sobie na filmy. Mm, No, no, Standoff dwa, cztery wyświetlenia, trzydzieści, trzydzieści, osiem, pięć, dziesięć, dwanaście, pięć, jedenaście, dwadzieścia jeden, sześć, pięć. I co z tym faktem? Mam, powiedzcie mi w komentarzach, proszę, doradźcie mi, bo ja nie wiem. Te nowsze filmy są mniej u mnie popularne, nie chcecie ich oglądać. Te starsze, jakiś kot pies Gaming trzydzieści wyświetleń, siedemdziesiąt cztery, nice. sześć, jakieś te po prostu starsze filmy wam się bardziej podobają. Proszę, powiedzcie mi, jak to, powiedzcie mi, co byście chcieli na kanałach, jakie filmy. Bo ja naprawdę nie wiem, co mam zrobić tak, żeby wam się dobrze oglądało, a bardzo bym chciał wam o tym powiedzieć, jakby to powiedzieć. Po prostu chciałbym, żebyście wiedzieli, że ja nie wiem, jak wam, jak wam pomóc, co mam nagrać. No dobra, to piszcie w komentarzach, a teraz pa! Kurde, nie klikłem w pa. Yy, pa!